Koniec. Ostatnie trzy obroty, panowie. Spiny. Uwaga. Ostatnie dwa. Bonus, bonus, ostatni! Ej, to będzie kurwa film na YouTubie, jak to będzie bonus. Ja pierdolę i teraz comeback i teraz 80 tysięcy złotych. Teraz fokus. Ej, jak teraz siądzie, panowie, ostatnie 30 zł w portfelu. Ostatnie 30 zł w portfelu. I teraz będzie wielki win. Teraz będzie comeback, teraz będzie comeback. Teraz three trigger i comeback. 5. Teraz będzie taki comeback.
Yeah, Eddie Steak, milion dolarów, kurwa przelew.
Comeback.
NDA, ale ten wers kosztował wiele.
Daj mi gwiazdkę szeryfa.
BBL, ona to woli niż intelekt.
Gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka!
Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę.
Dobrze, kurwa. 5.
Ciągle prosto za mym celem. VAT plus tax, nie patrz na cenę.
To będzie do TikToka, muszę poprawić włosy.
Tak się eksploruje teren.
Dobrze! Dobrze.
Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę.
Ostatnie 30 zł.
Chcą zatrzymać, ale kurwa kto? Gramy o tron tak jak Jon Snow i tak kolejny rok wciąż money talk. Mogą podbijać tu nawet do nas po parę. Mam wyjebane na ilość twoich wydanych dolarów i wyjebane na miłość, chyba że miłość do fanów na lewe dane dokument latamy z kraju do kraju, ej.
Dobrze. Dobrze jest.
Nie mam na co zjeść, ciągle slicing bread.
Wracamy, pomału wracamy. 5, 5, 5, 5, 5.
Audemars Piguet, na mnie, na niej też.
Nice, bardzo piękny win.
Fałszywych twarzy mam dość, ciągle czekają na błąd.
Retrigger. Dobrze, chyba dwa koła.
Yeah, Eddie Steak, milion dolarów, kurwa przelew. NDA, ale ten wers kosztował wiele.
Oho. 6, dobra, wracamy.
BL, ona to woli niż intelekt.
Panowie.
Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę. Ciągle prosto za mym celem.
Oho!
VAT plus tax, nie patrz na cenę.
Wracamy, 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 wracamy.
Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę.
Dobra.
One one, miałem być tu, ale byłem też tam. Miałem być z nią, ale była też tam. Wezmę dwie, albo wezmę dwa, tak do pomocy. Dzwonimy nago, że mamy dosyć. <laughs> Raper z wersem o paru złotych. Twoją mam ile wydajesz ploty, mam UK styl, jebasz polski rap. Sam na sam, uzbrojony kozem znam.
5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5.
Mam nowy plan, jesteś z nami czy przeciw nam? All time star, robię to teraz i robię to na raz. Ona wybiera mnie jako pierwszy draft, więc ciągnie się, don't fuck with us. Fuck with us. Yeah, Eddie Steak, milion dolarów, kurwa przelew. NDA, ale ten wers kosztował wiele.
Kosztował wiele. Jest!
BBL, ona to woli niż intelekt. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę. Ciągle prosto za mym celem. VAT plus tax, nie patrz na cenę. Tak się Teren. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę.
Ostatnie 30. Ostatnie 30 zł. Panowie, ladies and gentlemen, ostatnie 30 zł, jakie mieliśmy w tym portfelu, właśnie oddało nam, uwaga, 23 tysiące złotych. Ostatnie 30 zł.